Halo, dzień dobry. Ostatnia aktualizacja w końcu wyszła z bety i wraz z Halloween Night została dodana do głównej wersji gry. Zawiera ona bardzo wiele drobnych zmian, które to w większości zostały już opisane w poprzednim filmie o becie, link w opisie. Jednak po drodze Klei wprowadziło jeszcze kilka zmian, które pomimo bycia z pozoru drobnymi mają ogromny wpływ na to, co się dzieje w Constant. Pierwsza zmiana, zmieniono itemy niezbędne do naprawienia domku krababki na widoczną listę. Jak widzicie, nie ma tam żadnych przedmiotów sezonowych, co znacznie przyspieszy speedrunowanie Celestial Championa. Zmiana druga. Dodano do dropu z Klausa jajko Stalbirda, co jest chyba jakimś nieśmiesznym żartem, bo już pióra z gęsiołosia czy pustynny kamień były gówniane, ale jajo Stalbirda, no come on. Zmiana trzecia, która trochę ratuje zmianę drugą, ale nadal pluje gęstą śliną. Z jajka Talbirda możemy ugotować nowe jedzenie, które odnawia aż 150 punktów głodu i 60 punktów życia. Aby je ugotować, musimy oprócz jajka dorzucić do garnka jedno warzywo i dwa wypełniacze. Jest to bardzo duża zmiana, która sprawia, że jajko Talbirda nie jest bardzo gówniane, ale nadal według mnie nie jest godne Klausa. A dlaczego jest to duża zmiana? Wcześniej były 3-4 potrawy, które leczą powyżej 40 punktów życia i zawsze wymagały one bardzo rzadkich składników, jak mandragora czy masełko, a teraz no przy dobrej farmie talbirdów bez problemu możemy uzyskiwać hurtowe ilości takiego polskiego jedzenia. Zmiana czwarta, od teraz możemy tworzyć za pośrednictwem talbirdów nowe gniazda. Wspomniałem o tym w poprzednim filmie, ale jest to po pierwsze zmiana ważna i warta wspomnienia, po drugie wystarczy talbirda przeteleportować do klatki na biomie kamiennym, by założył on nowe gniazdo. Zmiana piąta. Ośmiornice mają 100% szans na drop świetlistej bulwy. Zmiana szósta. Warly komentując jedzenie powie, czy dawno je ostatnio jadł. Jeśli nie widzieliście filmu z bety, powiem wam, że to tylko wierzchołek góry lodowej, więc polecam jednak zajrzeć do tego opisu. Została dodana nowa kolekcja skinów do postaci powiązanych stricte z księżycem, która kosztuje około 43 zł. Prezentuje się ona dosyć ciekawie i klasycznie już Wormwood, jak zawsze zabójczy. Ale wszyscy wiemy, że liczą się tylko paczki ze skinami do przedmiotów w grze, a nie do postaci i na nasze szczęście zostały aż dwie takie paczki dodane, choć zmieniają one dość dziwne elementy gry, mocno powiązane z cave'ami. Mowa tu o wejściu do jaskiń, wyjściu do jaskiń, grocie do minionów, obelisków u króla świńczy w atrium, do nagrobków, wormholi i kamienia wskrzeszenia. Dość niestandardowy wybór przedmiotów, a że kosztują one po 22 zł, nie wiem, czy się skuszę. To chyba tyle, jeśli chodzi o zmiany w grze na stałe. Oprócz tego został jak co roku włączony Halloween, więc jeśli macie jakiś świat, który jest waszym głównym, głównym, najlepszym ukochanym, a nie macie dostępu do alchemii, koniecznie postawcie tę maszynę. Więcej o warzeniu mikstur w filmie w opisie.
Za samo zalogowanie każdy dostaje skrzynię halloweenową oraz skin do złotych wideł. Na Twitchu jest nowy przedmiot do zgarnięcia, tym razem skin do Panfluta, a w opisie link do punkciorów. Co dalej? No, mówią twórcy, że jesteśmy na drodze do jakiejś potężnej aktualizacji, a animacja ma być też przepotężna. Co by według mnie sugerowało nadchodzącego reworka. Został nam Maxwell i Wilson i szczerze nie mam pojęcia, kto będzie miał następnego reworka. Raczej celowałbym w Wilsona, ale to bardzo niepewny strzał. A póki co, z mojej strony to wszystko. Co do tych zmian, to muszę przyznać, że jestem bardzo podekscytowany na myśl o następnym rushu Celestial Championa, jako że wprowadzana zmiana związana z domkiem może go teoretycznie skrócić z 12 do powiedzmy 6 godzin, ale o tym przekonamy się podczas następnego rusha. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy na kanale. Cześć!